Witajcie, dzień dobry. Dzisiaj krótki filmik tarasowy. Zobaczcie, kochani, wczoraj do 22 podlewałam rośliny po upalnym dniu, a dzisiaj włączyła się naturalna podlewaczka. Totalna niespodzianka. Deszczyk od rana. Wczoraj kolejne 36 stopni, a dzisiaj od porannych godzin, od 7 zaczęło nam tutaj padać. Także rośliny się ucieszą. Ja też, mój kręgosłup również. To już tak codziennie gonić z tymi konewkami, z wiadrami, tym wężem ogrodowym. To już powiem Wam takie dość męczące. Co dzień i co dzień to samo. A tutaj pokazuję Wam dzisiaj taki widok tarasowy. Rzut oka na takie 180 stopni. Supertunia znów troszkę przyklapnie po deszczu. Ona jednak lubi słońce i wysokie temperatury, wtedy zachwyca. Z deszczu też szybko się pozbiera, ale jednak jak wszystkie petunie czy surfinie, ona także woli słońce. Tak tutaj mam o tej porze. Przywędrowały tutaj donice z kocimiętką na taras. Natomiast werbena patagońska, którą tutaj miałam w donicach, powędrowała na rabatę, bo tam się zrobiło miejsce po wyciętych bylinach, więc poszła sobie tam. A tutaj donice z kocimiętą. Taka mała zmiana dekoracji, żeby się nie znudziło i było coś innego. Super. Tutaj jeszcze wyjrzymy za zakręt. O, rozchodniki, hortensje. Hortensje bardzo przyspieszyły w tym roku.
No ale co, nic się nie poradzi. Taki mają w tym roku rozwój. Ale za to zobaczcie werbeny patagońskie. Tam w tle z każdym dniem cudniejsze. Tam na kolistej rabatce wiodą prym. Przy ogrodzeniu również. W tych trudnych warunkach, gdzie brakuje wody, bo wyższe, większe rośliny bardzo szybko wypijają to, co się tam podleje. Więc werbena patagońska nawet w takich warunkach doskonale sobie radzi. O, może tak przybliżę jeszcze troszeczkę. Fajne to koło mi tam wyszło. W takim kolorze fiolet lila. No i tutaj roślinki tarasowe oraz niezmordowana szałwia omszona, która, powiem Wam, niczym nie ustępuje kwitnieniem swojego pierwszego kwitnienia. Kwiatostanów całe mnóstwo. Jestem tylko ciekawa, czy również osiągnie taką wysokość jak za pierwszym razem. Wtedy miała nawet 90 cm wysokości. Także zobaczymy. I tutaj Wam jeszcze pokażę z lewej strony. Tam w tle takie różowe, motylkowate. To jest gaura. Biało-różowe, takie jakby fruwające motylki. No. Nasza szałwia. W końcu dokopałam się do odmiany tej szałwi, którą wysiewałam, i to jest najprawdopodobniej w odmianie Violet Queen. Czyli taka szalona, niestrudzona.
No tutaj werbena patagońska wychodzi. Do góry się pnie z każdym dniem. I jeszcze tylko rzut oka na liliowce. I tutaj się okręcimy na zakończenie filmiku. Filmik dzisiaj króciutki. Wczoraj ogarnęłam trawkę. Przycięłam troszeczkę same końce, żeby nie była za krótka i tak mocno nie wysychała. A też nie wiadomo, jaka pogoda jeszcze się trafi przed nami. Ale już to znacznie fajniej wygląda niż takie powyrastane końcówki. Także jest pięknie. Ja się nie mogę napatrzeć na tę perspektywę właśnie w tym miejscu. No zobaczcie. Fiolet, róż i zieleń. I więcej tutaj właściwie nie potrzeba, żeby się oko zachwycało. I tam w tle to już druga część ogrodu. A tutaj taki fajny obrazeczek. No i co, kochani, tym obrazkiem porannym, bo jest dopiero po 7 rano, żegnam się z Wami do kolejnego filmiku. Może kogoś takie widoczki zainspirują do tworzenia rabatki w takim odcieniu fioletu różu. Także serdecznie polecam, inspirujcie się. Jeżeli coś w oko wpadnie, inspiracja dobra rzecz. Ja też uwielbiam oglądać ogrody i czerpać jakieś pomysły. Także co, kochani, pozdrawiam serdecznie i do kolejnego filmiku. Trzymajcie się, pogody życzę takiej w sam raz letniej, bez szaleństwa i upałów nie do wytrzymania. Pozdrawiam raz jeszcze. Do zobaczenia. Cześć.